Ale syf, aż wstyd nagrywać. Tu jest guzik nitro, o, tu dwa złote <laughs> na koszyk. E, cześć, witajcie na kanale motoinfo kropka p l. Sorry za wczorajszy filmik, ale wczoraj była niedziela <laughs> i było rano. Słuchajcie, e, zmieniłem ten, e, no, ten cały mechanizm zmiany biegów. I co wam mogę powiedzieć? Jak zmienia się biegi, czekajcie, przełożę telefon. O, naciskam sprzęgło i patrzcie. Jedyneczka, dwójeczka. I jaka jest różnica? No różnica jest ogromna, bo jest ruch lewarka praktycznie o połowę krótszy. I tutaj jak wbijacie już piąteczkę, czekaj, piąteczka jest tak. Muszę, <laughs> bo w drugim samochodzie mam inaczej. Piąteczkę mam, no piątkę tak, mam, mam wsteczny inaczej <laughs> i tak nadusiłem. Słuchajcie, piąteczkę sobie wbijacie, to na starym e, mechanizmie, jak wbiliście piątkę, no i piątka to gdzieś, o tam gdzieś była, <laughs> nie? Że nogę pasażera musieliście dotknąć. A teraz tak, jedynka, no ładnie wchodzi, dwójeczka. Tylko pierwsze, co musicie sobie pojeździć, bo no wiecie, jak przejdziecie sobie z dnia na dzień na ten short shifter, no to się musicie trochę przyzwyczaić, bo są krótkie przełożenia, <laughs> nie? Nie takie długie, że jeb <laughs> i w radio, tylko no są mega krótkie te przełożenia, o pół, o połowę, połowę krótsze. E, jakie tam informacje mogę wam jeszcze przekazać? E, no Seger musicie sobie nowy kupić, no bo mm, ja nie miałem Segera, a ten, no wiecie, tak na słowo honoru trzyma, ale ten Seger to jest tylko zabezpieczenie, aby wam e, podczas gdy zdejmiecie już górę tutaj, sprężynka nie wystrzeliła. Bo tak czy siak, jak założycie gałkę zmiany biegów, oto gałę, to tutaj w gałce jest rurka i ta rurka wam dociska ten cały mechanizm, także nawet bez Segera, jeżeli uda wam się to złożyć, to i tak jak zakręcicie gałkę, to wam to nie wyleci. No tak co, no założyłem tą jeszcze osłonkę przeciwpyłową, tutaj wczoraj widzieliście. A i nie kłóćcie się na tym forum o te kurde ceny, Jezu, ja przecież wiecie, że ja nie wiem, nie jestem żadną konkurencją dla innych ludzi. Ja tylko nagrywam e, takie filmiki, bo mam takie hobby. I nie kłóćcie się o tam jakieś, nie wiem, sprzedaż tych części. <laughs> Jestem jakimś waszym prowokatorem czy czymś, to wcale tak nie jest. Ja tylko nagrywam, no bo takie mam hobby. I tak wiecie, że i tak kasy z tego nie ma, to jest tylko moje hobby. No i wracając do tematu, tam jest taka osłonka, co założyłem gumową, przeciwpyłową, to musicie sobie ją dociąć, bo wiecie, ja tak założyłem taką pac, żeby była, no bo tam jest dużo smaru pod tą osłonką i wszystkie brudy będą wam się czepiać. I jak założycie ten nowy
Short shifter.
to macie dwie przestrzenie, jedna z tej strony i druga z tej strony, bo wcześniejszy mechanizm był taki prostokątny i on ten cały otwór tutaj zasłaniał, a ten nowy soft, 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 soft shifter jest pół taki jajowaty jest.
Short shifter.
No i jak to jest jajo takie, to tu są dwa otwory z lewej i z prawej strony i wszystkie syfy tam będą leciały. No fakt, że tam jest jeszcze taki, taka jest, um, można powiedzieć, guma jak na przegub się zakłada, nie? To tam jest od dołu, bo od dołu jest ten cały, ta rura cała, co do skrzyni biegów idzie.
Ja jeszcze jak to będę rozbierał, ale później, to sobie zobaczę, czy ten przegub plastikowy na dole, na dole nie jest wyrobiony, bo jeszcze są jakieś takie luzy, nie? Patrz, nie jest to sztywne, tak jak chciałem, żeby to sztywne było. Jeszcze jakiś luz jest, nie? Jest jeszcze luz. Ale to jest o wiele, kurczę, lepiej niż było, bo jak miałem ten stary mechanizm, to ludzie, to luz było taki, o, to latało wszystko na obie strony. A teraz to jest taki luz, o, o taki luz, nie? Ale to mi się wydaje, że luz jest, gdzieś jest luz, bo tu patrzyłem na tym plastikowym przegubie, nie było luzu. Może gdzieś jest przy skrzyni biegów ten luz. Dobra, bo es em es-a dostałem, ja tak na żywca nagrywam po pracy i mi rozwaliło nagranie. Tam wam na luzie skończyłem, no to mi się wydaje, że gdzieś jest luz na cięgle przy skrzyni biegów, nie, że ten luz jeszcze występuje. No ale to jeszcze wiadomo, będę później, bo to będę jeszcze później grzebać przy skrzyni biegów, to później się gdzieś tam na wiosnę to zobaczę, żeby to zlikwidować. Docelowo, żeby było na sztywno. I co jeszcze? Jak macie, mm, musicie tak, założyć sobie nową tą dolną osłonę przeciwpyłową, bo będzie wam syf tam leciał. Ja też to zrobię, a to też na wiosnę. Jak robicie otwory tutaj, to nie poszerzajcie tych fasolek, tak jak są te fasolki, że je wy po poziomo poszerzycie, tylko zróbcie sobie takie pionowe, pionowy otwór większy. A już wam mówię dlaczego, bo jak założycie na fasolki centralnie ten soft, soft czy soft, soft shifter, jak zwał, tak zwał, to lewarek nie będzie wam tak ładnie pionowo stał do, w osi, tylko będzie przekrzywiony, nie?
Short shifter.
A jak sobie zrobicie większe otwory tutaj po tej, po tej stronie, to będziecie mogli sobie ładnie lewarek wstawić, aby był ładnie w osi. No także co, jeżdżę, obserwuję. Na razie pierwszy efekt jest taki, że mi nie zgrzyta już, bo ja miałem problem, jak wiecie, wrzucałem jedynkę i z jedynki wrzucałem dwójkę i było zgrzytnięcie, bo nie trafiało w biegi i tak się wkurzałem na to, bo mi nie, dwójka nie wchodziła. A teraz ładnie jeżdżę po mieście, bo jak z pracy wracam, to dużo po mieście jeżdżę i normalnie się jeździ, z jedyneczki się daje dwójeczkę i to dość często się daje, nie? Na trójeczkę to rzadko się wrzuca, bo to teraz wiadomo, po południu korki. Jak jedyneczka, dwójeczka jest, to ładnie wchodzi bez zgrzytu. Tak samo wsteczny. Wsteczny miałem problem, bo też jak wbijałem wsteczny, nie? Pyk, to wsteczny czasami ładnie wchodził, a czasami nie wchodził, nie? Czasami musiałem tak, tak, nie chciał wejść, to czasami musiałem tak się siłować albo wziąć do środka i znowu wsteczny wrzucić. A teraz ładnie wszystko wskakuje. A, i jeszcze moje takie info, takie dla Was, że tutaj można założyć grubszą, mocniejszą sprężynę, aby Wam to ładnie odbijało, bo jak założycie sztywniejszą sprężynę, mocniejszą, to to się by usztywniło, mi się wydaje, wszystko bardziej. Bo tu jest taka licha sprężyna z tego cienkiego drutu, a ja mam taką w domu jeszcze sprężynę ze starego, z Fiata, miałem wybierak, rozbierałem w skrzyni biegów i tam mi taka grubsza sprężyna, też taka długa została. I też zobaczę, że tą sprężynę założę, zobaczę, jak to będzie się zachowywać. A tak co, no, no pozytywy same, siedem dych zapłaciłem za ten zestawik z Allegro.
E, wymiana, mm, wymiana no to różnie bywa, nie? Bo ja się męczyłem trochę z tymi. Z Segerem się męczyłem, bo nie miałem szczypców do Segera, a taka wymiana to wam powinna zająć, nie wiem, nie więcej niż godzinę, nie? Zrobicie sobie ładnie otwory wiertarką, najpierw małym wiertłem, potem dużym, no i potem pilnikiem sobie to, ten otworek zrobicie. Eee, no, e, da, a, dajcie, dajcie tam smaru dużo, nie? Bo tam w fabryce to mało smaru dają. I, a, i mam, mówiłem wam o tej tulejce, że tam e, miałem tulejkę wsadzić, nie tulejkę, tylko tą opaskę do węża miałem wsadzić, ale nie dawałem tej opaski do węża, bo stwierdziłem, że jak założę opaskę do węża tutaj, to ściśnie mi ten plastik, tą rurkę metalową i nie będę mógł robić takiego ruchu do, do środka i wbić wstecznego. Także tam jest tak jak było, że jest ten plastik e, i założona jest ta tylko osłona z dętki gumowa i nic tam więcej nie, nie dawałem. No także co, na bieżąco będę wam dawał, jeszcze wam zdam z tego relację gdzieś tak za miesiąc, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Na razie jest wszystko ok, na plus, także co, zakładajcie i cieszcie się zmianą, cieszcie się krótką, e, krótkim przełożeniem przy zmienianiu biegów. <laughs> Także to tyle, trzymajcie się, heja. A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo kropka p l i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.